Z ulicy Dworcowej jadę na ulicę Mariacką, obecnie remontowaną ulicę Mariacką, która obecnie podzielona jest, jak widzimy, na dwie jezdnie, dwie jednokierunkowe jezdnie. Mówimy oczywiście o tym odcinku przy dawnym dworcu. Teraz oczywiście czekam na przejazd tramwaju, mam czerwone światło, tramwaju jednak nie było. No i wjeżdżam. Jesteśmy na jednej jednokierunkowej jezdni, na której widzimy ograniczenie prędkości do 20 km na godzinę i tuż przed budynkiem dawnego dworca, chwileczkę wcześniej, musimy zawrócić. To jest wszystko, co możemy wjechać na tą ulicę Mariacką. Tutaj bardzo ciasne miejsce do zawracania. Tak więc trzeba to zrobić bardzo pomału, niekiedy nawet z prędkością mniejszą aniżeli te przewidywane 20 km na godzinę, te dopuszczane 20 km na godzinę. Widzimy, bardzo ciasno się tutaj jeździ. Natomiast to, że jeździ się ciasno, spójrzcie właśnie na lewą stronę, no to nie jest przyczyna do tego, aby jeździć po przejściu dla pieszych i po drodze dla rowerów, tak jak pojechał ten właśnie Duster. Zawracamy tutaj jak najbardziej, ale zawracamy w taki sposób, jak pojechałem ja. No, tak więc po co w tej chwili na Mariacką wjeżdżać? Co najwyżej po to, żeby tutaj zaparkować. Oczywiście upewniam się tutaj przed torowiskiem, mimo że nie ma czerwonego światła, czy możemy jechać. No i mamy, jak widzimy, nakaz skrętu w prawo, czyli jedziemy albo przez Pocztową Młyńską, będę musiał zawrócić, by pojechać w kierunku Kościuszki, lub do tunelu.